W grupie PKL naszą misją jest dostarczenie klientom atrakcji w bardzo bezpiecznych warunkach. Stawiamy na bezpieczeństwo naszych pracowników oraz turystów, ponieważ bezpieczeństwo jest naszym priorytetem. Dbamy o to, aby nasi gości czuli się komfortowo oraz swobodnie mogli spędzać czas. W każdym z naszych ośrodków przed uruchomieniem kolei do ruchu pasażerskiego sprawdzamy systemy bezpieczeństwa, systemy łączności, systemy napędowe, hamulce oraz trasę kolei i pojazdy. To nie są jedyne kontrole, dlatego po zakończonym sezonie zimowym oraz po sezonie letnim przeprowadzamy kontrole zgodnie z zaleceniem ich producenta. Te duże przeglądy sezonowe kolei wiążą się z czasowym wyłączeniem urządzeń z ruchu pasażerskiego. Czas przestoju kolei wykorzystywany jest również do ćwiczenia scenariuszy ewakuacyjnych wspólnie z służbami bezpieczeństwa.
Zaznaczam tutaj, że do tej pory nie mieliśmy przypadku takiego, żeby kolej odmówiła posłuszeństwa. Celem tych ćwiczeń jest przede wszystkim podnoszenie sprawności nie tylko samych ratowników, ale również pracowników PKL-u, a głównie chodzi o to, żeby podnieść standardy bezpieczeństwa w górach. Współpraca między PKL a TOPR-em przebiega już od paru ładnych lat na wielu poziomach. Jednym z elementów tej współpracy są wspólne ćwiczenia ewakuacji z kolei linowej na Kasprowy Wierch. Chodzi tutaj o to, aby w jak najszybszym czasie w bezpieczny sposób ewakuować ludzi z wagonika. Samo szkolenie było podzielone na dwa etapy. Pierwszy tradycyjny, gdzie ratownicy w sposób tradycyjny przy użyciu technik alpinistycznych docierali do wagonika, wychodzili na podporę, przy użyciu lin zostali opuszczani na sam wagonik. Po dotarciu do wagonika podejmowali akcję mającą na celu opuszczenie czy ewakuowanie uwięzionych turystów. Drugi scenariusz, ewakuacja przy użyciu śmigłowca. Tutaj ratownicy zostali z pokładu śmigłowca przy użyciu dźwigu pokładowego zdesantowani na dach kolejki. Następnie podebrali oczekujących w kolejce turystów i również drogą lotniczą zostali wciągnięci na pokład śmigłowca i dostarczeni w bezpieczne miejsce.
Kluczowe podczas ćwiczeń, które przeprowadzamy, jest bezpieczeństwo nasze i osób, które ewakuujemy. W dalszej kolejności jest to czas wykonania tego zadania. Najważniejsze jest bezpieczeństwo.
Ja bardzo cenię sobie współpracę z ratownikami TOPR-u, bo to są fachowcy i oni nas dużo uczą, pokazują nam, jak te ewakuacje przeprowadzać, jak reagować w takich trudnych sytuacjach.
Chcemy być zawsze gotowi, bo PKL to bezpieczny adres.